Rozwój polskich wojsk pancernych w latach 30. był nierozerwalnie związany z dostawami nowych typów czołgów, zarówno tych pochodzących z importu, jak i konstruowanych w kraju. Już pod koniec lat 20. polscy specjaliści z zainteresowaniem przyglądali się nowoczesnym konstrukcjom amerykańskiego inżyniera Waltera Christiego, twórcy słynnych czołgów kołowo-gąsienicowych. Właśnie jego pomysły, śmiałe, lekkie i niezwykle szybkie, zapoczątkowały serię projektów, które zainspirowały całą Europę. Pod koniec 1930 roku do Stanów Zjednoczonych wyruszyła polska komisja pod przewodnictwem szefa Departamentu Inżynierii, pułkownika Tadeusza Kossakowskiego. Jej celem było zawarcie kontraktu na dostawę kilku gotowych czołgów Christie Model 1931 oraz uzyskanie licencji na ich produkcję w Polsce. Zainteresowanie było ogromne. Taki czołg mógł osiągać prędkość ponad 70 km na godzinę, co w tamtym czasie wydawało się rewolucją. Christie otrzymał zaliczkę, ale nie wywiązał się z umowy. Sprawa zakończyła się fiaskiem, a Polska nie otrzymała ani czołgów, ani pełnej dokumentacji. W tle tej historii pojawia się jednak intrygujący wątek polityczny. Amerykańska firma Amtorg, która zajmowała się zakupami dla Związku Sowieckiego, równocześnie negocjowała z Christiem dostawę jego czołgów dla Armii Czerwonej. Istnieją poważne przesłanki, że to właśnie Sowieci celowo zablokowali transakcję z Polską, kierując jego uwagę i produkcję w swoją stronę. Nie wchodząc w szczegóły afery, można powiedzieć jedno: Polska została z niczym, ale z tej porażki narodził się plan, który ostatecznie doprowadził do powstania 10-tonowego czołgu pościgowego oznaczonego symbolem 10TP. Korzystając z materiałów reklamowych i informacji zebranych przez kapitana Rucińskiego, który już w 1928 roku wizytował zakłady Christiego, polscy inżynierowie postanowili opracować własną wersję tej konstrukcji. Do realnych prac projektowych przystąpiono jednak dopiero w 1935 roku, kiedy w Biurze Badań Technicznych Broni Pancernych utworzono zespół pod kierownictwem inżyniera Edwarda Habicza. Człowieka, który wierzył, że Polska może zbudować własny, nowoczesny czołg pościgowy. Nowa konstrukcja otrzymała nazwę 10TP, od planowanej masy wynoszącej około 10 ton. Miał to być czołg szybki, zwrotny, o napędzie kołowo-gąsienicowym, który w razie potrzeby mógł poruszać się po drogach bez gąsienic, jak samochód, a w terenie, po ich założeniu, stawał się pełnoprawnym pojazdem pancernym. Prototyp napędzał silnik Américain de la France o mocy 240 koni mechanicznych. Pancerz miał grubość do 20 mm, a uzbrojenie stanowiła armata kalibru 37 mm typu Bofors wzór 37 oraz dwa ciężkie karabiny maszynowe. Załogę stanowiły 4 osoby.
W roku 1938 prototyp 10TP był gotowy. Próby przeprowadzono najpierw na zamkniętym terenie na trasie Gołąbki, Łazy, a później na dłuższym dystansie po terenach wschodniej Polski. Czołg osiągał prędkość 70 km na godzinę na kołach i około 40 na gąsienicach. Wyniki, które stawiały go wśród najszybszych pojazdów swojej epoki. Raporty wojskowe były pełne pochwał. Wreszcie Polacy mieli maszynę, która mogła ścigać się z najlepszymi. Ale jak to często bywa, postęp techniczny miał swoją cenę. Mechanizm zmiany trybu jazdy okazał się bardzo skomplikowany i zawodny. W warunkach wojennych taki system byłby trudny w utrzymaniu. Inżynierowie wyciągnęli więc wnioski i rozpoczęli pracę nad kolejnym projektem. 14TP, już w pełni gąsienicowym, mocniejszym i bardziej niezawodnym. Niestety, historia 10TP zakończyła się wraz z wybuchem wojny. We wrześniu 1939 roku jedyny prototyp znajdował się w Warszawie, prawdopodobnie w remoncie. Według relacji został zniszczony przez polską obsługę, aby nie wpadł w ręce Niemców. Nie zachowały się żadne jego fragmenty, a cała dokumentacja techniczna w dużej mierze spłonęła. Zostało tylko kilka fotografii i wspomnienia tych, którzy widzieli go w akcji. Mimo to 10TP pozostaje jednym z najbardziej fascynujących symboli polskiej myśli technicznej II Rzeczypospolitej. To dowód, że polscy inżynierowie potrafili myśleć nowocześnie i ambitnie, tworząc maszyny na światowym poziomie. Choć wojna przerwała tę pracę, to właśnie 10TP otworzył drogę do powstania jego następcy, prototypu 14TPE.